Oh, I am death, and none can tell if I open the door to heaven or hell. No wealth, nor land, nor silver, nor gold, nothing satisfies me but your soul. On death I come to take the soul, leave the body and leave it cold. Oh, death, oh, death, won't you spare me over till another year?
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony DrakusMakus, a to jest kontynuacja naszych przygód w mapie Zanim nadejdzie świt. No. Także ostatnio generalnie zaliczyliśmy tutaj twarde lądowanie. Uff. No to co, gotowi na jumpscary? Bo ja tak. Nie no, przy tej temperaturze, przy 30 stopniach to w ogóle już chyba powinno zamarznąć, przynajmniej tak mi się zdaje. Ale nie będę wnikał, z fizyki byłem słaby. Znaczy, z fizyki byłem dobry, tylko ja już wszystko pozapominałem. <laughs> Aha. W porządku, nie będziemy podglądać. No dobra, tu mamy skrzynkę. Czyżby kolejna krew? Na tą krew już nie mam żadnej interakcji, prawda? Dobra, trudno. Ej, ej, halo. Dlaczego ja tam wejść nie mogę? Tam jest skrzynka! No dobra, nie przejmujmy się, posprawdzajmy sobie wszystko inne. Tak, będę sprawdzał wszystkie beczki. Być może będę was tym zanudzał, ale tak, będę sprawdzał beczki. Straciłem wszystkie rzeczy i chcę to teraz nadrobić. Głupi totem. No dobra, ale dlaczego tam nie mogę wejść? To już taki trochę... Taka trochę wpadka od strony twórcy, ponieważ, no nie wiem... Gdyby chociażby na mapie barier bloków nie było, no to teoretycznie można było tam bez problemu wejść. To mógł troszeczkę to zrobić w innej formie, że na przykład, nie wiem, coś tam jest zabarykadowane w taki sposób, że się przejść nie da.
Ale dobra, nie krytykujemy tutaj za bardzo. <laughs> Reakcja najlepsza. Tędy już na pewno nie przejdę. Strasznie mi zimno, muszę poszukać innej drogi i wydostać się stąd jak najszybciej. O Boże. No przyznam szczerze, przestraszyłem się bez bicia. Dobra, czyżby miało to właśnie temu posłużyć, że teraz tutaj możemy przejść? Aha, no. Tutaj mamy zabarykadowane przejście, ale wpierw... Cóż to był za wybuch? Co tu się dzieje? Po raz kolejny zawaliła się jaskinia, muszę się stąd wydostać. I to prędko! Cel wyprawy... Nieznajomy poszukiwacz. Pieczony schab, zgniłe mięso. No dobra. Nasiona pszenicy, a zabierzemy. Kto wie, może się przyda. Zgniłe mięso. Nie, zgniłego mięsa nie będziemy brać. No dobra. Zaczniemy od nieznajomego. Nieznajomy poszukiwacz. Notatka. Siedzę już tutaj sam od kilku godzin. Reszta mojej ekipy poszła rozejrzeć się po jaskini, a ja w tym czasie próbuję rozpalić ognisko, aby się ogrzać. Strasznie mi zimno. Długo już nie wracają. Martwię się. Nieznajomy poszukiwacz. Mhm. Teraz kwestia, czy to jest nasza ekipa, czy jakaś zupełnie inna? No dobra. No to w takim razie, cel wyprawy. Cel wyprawy. Cały kraj mówi teraz o tym człowieku, który jest poszukiwany przez wszystkie służby porządkowe za odnalezienie lub wskazanie miejsca pobytu tego psychopaty jest do zgarnięcia niezła sumka <laughs> pieniędzy. Zebrałem ekipę i wyruszyliśmy właśnie w to miejsce. Jak na razie nie spotkaliśmy nikogo oprócz nas samych. Dobra. Wiemy już skąd dana ekipa się tutaj wzięła, ale to dalej nie wyjaśnia, czy to jest nasza ekipa, czy nie. Dobra. Do tych skrzyń zajrzeć nie możemy. Tam, jak znam życie, przejść też nie możemy, prawda? Ej, fajny pomysł swoją drogą, to było ciekawe. Dobra, beczka. Twórca mapy powinien zrobić tutaj challenge. Znajdź wszystkie beczki. No, przepraszam, przeszukaj wszystkie beczki. No dobra, teraz... Wrócić nie mogę! A. Nie no, ale chciałem tylko to sprawdzić, no.
Dobra. A zniszcz deski. Dobra, zaraz zniszczę, tylko jeszcze się rozejrzę tak na szybciutko. No dobra, po szybkim podsumowaniu zgaduję, że tutaj już nic więcej do znalezienia nie ma. No dobra, chciałem się wycwanić, ale trudno. Zniszcz deski. Ma się tę krzepę w rękach. Strasznie tu wąsko, muszę uważać na głowę. No, z moim wzrostem to na pewno. Czułbym się niepewnie, gdyby takie sople były nieco wyżej. Okej, czyli widać, że nie jesteśmy tu sami. Mam nadzieję, że do norki tego psychola nie trafiliśmy właśnie. Dobra, mamy tu mapę. Nie mamy jak do niej zajrzeć. Trudno. Każdy kąt będę sprawdzał. Tutaj nic nie mamy. Dynamit. Czyli te wybuchy to może być coś zaplanowanego. Dobra, mamy jakąś interakcję z tym dynamitem? Nie mamy. Nie no, ale te kościotrupy są mało zachęcające. Gdybym nie znał ograniczeń w Minecraft, powiedziałbym, że ten... Że boję się, że ten kościotrup zaraz mi tutaj zrobi jumpscare'a. Tutaj na pewno nie wejdziemy, bo wiem, że stąd już nie wyjdę. Najgorsze jest to, że tutaj nie ma żadnej muzyki. Znaczy wam zapewne domontuję jakąś muzykę, ale no tutaj jest tak cicho, że nigdy nie wiadomo, kiedy dany jumpscare nastąpi i to jest właśnie takie najgorsze. Zachęcająca wizja. No dobra. Minus 30 stopni, ale chuj. Do wody! Bum. Nie wiem, czy gdybym tworzył Until Dawn, to dałbym tą ozdobę.
Tak troszeczkę niezbyt pasuje. No dobra, cały czas znajdujemy tu butelki, czyli... A i kopalnia jest dobrze oświetlona, znaczy kopalnia, bardziej to przypomina jaskinię niż kopalnię. Ale wygląda na to, że trafiliśmy do jakiejś meliny. Kolejna mapa. Ja! Jeju, co to ma być? Po co ktoś ustawia te pułapki? Ja pieprzę. Uff. Wy się tutaj śmiejecie, ja to wam to domontuję tak, żebyście sami mogli się trochę podygać. No halo. A, dobra. Ale widzę, że ktoś jednak na te pułapki wpadł. Dobra, beczki. Nic w beczkach nie ma. Ale te pułapki to swoją drogą też jeden element z Until Dawn, ponieważ kojarzycie tą pułapkę, w którą Mike wszedł wtedy, kiedy był w sanatorium, co ten gość z miotaczem ognia z tą pułapkę zostawił na Wendigo. Przez przypadek przeczytałem komentarz jednego z użytkowników mówiący, że w tej grze Wendigo nie ma. Ale mimo wszystko mam jakieś złe przeczucie. Wagonik ze skrzynką, okej. Czyżby kryła się w tym jakaś interakcja? Sprawdzimy. Nic nie wybuchło? Nie dostanę żadnego totemu? Nic takiego? No trudno. Dobra, beczka, beczka. Kurde. Żeby chociaż wino można było znaleźć. Można by było się nachlać i przejść na fazie tą mapę. Ale nie. Ta mapa wygląda dosyć... Ta brama, przepraszam. Wygląda dosyć podejrzanie. Dobra, liczyłem, że jakiś jumpscare będzie. Kolejne tory, ale już z niezbyt długą trasą.
No dobra. Sprawdzimy jeszcze. A to po co? Jest! O Jezu, to jest wagonik. Tylko co to jest? Jeszcze nie widać co to. Równie dobrze to może być TNT. Czy tam dynamit w fabule. No dobra. Dajesz. Wybuchniesz czy nie? Dobra. Nie będę się zagłębiał w szczegóły. No, teoretycznie, gdyby tutaj było na tej mapie były na mapie do znalezienia tory, to można było to dokończyć i tutaj na końcu... Nie no, ale tutaj nie ma żadnych torów zasilających, więc interakcji niestety z tego nie będzie. Ech, nikt nigdy nie czuje się pewnie idąc pod górę. Skrzynia, beczka. Beczka, beczka, beczka. Żebyśmy teraz mieli iść tym mostem, który widzieliśmy z dołu? Nie no, nie ma bata, przy tym moście na pewno będzie jumpscare. A, teraz się koleś wycwanił. O, jakiś most, może nim uda się wydostać z tego miejsca. Ta, w ogóle to nie wygląda jak miejsce, z którego zaraz można się spierniczyć. Wiecie co? Szarż! Nie. Hajo! Kuźwa mać! Dobra, nic nie rozumiem. Michael. Zmieniliśmy postać, ale fajnie. Pora już wstawać. Ciekawe, czy Nathan jest już na miejscu. Zaraz pójdę na dół i zapytam się reszty znajomych. No dobra, gramy teraz z Michaelem. Ej, ten podział na role jest zajebisty.
Michael. Ciekawe jak ten. Książki. No dobra. W książkach nic nie mamy zapisane, nie? Nie, nic. To odkładamy na miejsce. Notatki też w żadnym wypadku? Nie. No dobra. Przepraszam, ale musiałem sprawdzić FPS-y, proszę się ogarnąć. O, nie wiem, czy chciałbym spać w tym konkretnym miejscu, gdyby śnieg mi padał na łóżko. <laughs> Dobra. Mhm. Czyli teraz za znajomych mamy stojaki. Cześć, kontaktował się z wami może Nathan? Ashley. Nie mam żadnego połączenia. Josh do mnie też nie dzwonił. Miał już tu być kilka godzin temu. Spróbuję do niego zadzwonić. Jest poza zasięgiem, nie mogę się do niego dodzwonić. To trwa zbyt długo. Zadzwoń do szeryfa i zgłoś, że Nathan nie odzywa się już od kilku godzin. Moim zdaniem lepiej było, gdybyś poszukał go na własną rękę. Może za chwilę go gdzieś spotkasz po drodze i narobimy tylko zamieszania. Zadzwoń do szeryfa, poszukaj sam. Widać, że tylko trójka ich jest. <laughs> No to co, może się jeszcze załatwimy przed kolejnymi jumpscarami, co? <laughs> Nie no, żartuję. Dobra. Jest kwestia Josh i Ashley. Widzę, że kolejne nawiązanie, ale nie będę się zagłębiał teraz. Dobra, mam tu jeszcze jakieś interakcje. Kurde, dobra. Nie, ale mój wybór. Powinienem się kierować, co prawda, tym, jak ja bym się zachował tam w realu, więc mi się zdaje, że w tym przypadku zadzwoniłbym do szeryfa, tylko jak to wybrać? O. Szeryf Blackwood, słucham. Nazywam się Michael. Chciałbym zgłosić zaginięcie naszego przyjaciela Natana. Rozumiem, mógłbyś podać jakieś szczegółowe informacje? Dobrze, więc nazywa się Nathan. Wzrost około 180 cm. Niebieskie oczy. Ostatni raz kontaktował się z nami przed wyjazdem i miał odezwać się, gdy dotrze na miejsce. Do tego czasu nie otrzymaliśmy żadnych wieści od niego. Martwimy się, że mogło się stać coś złego. Przyjąłem zgłoszenie. Nie wychodźcie nigdzie z domu w nocy. Czekajcie na informacje. Będę z wami w kontakcie. Do usłyszenia. Dobra, poinformowałem szeryfa. Będą go szukać. Mam nadzieję, że go szybko znajdą. Chciałem powiedzieć odnajdą, ale... Aha, wracamy do Natana. Szkoda, że najpierw nie sprawdziłem, co tam było na dole.
Oj, oj, oj. Co to za miejsce? Muszę być cicho, aby nikt mnie nie usłyszał. Na pewno jakoś się stąd da wyjść. Tylko jak? No dobra, ewidentnie ten gość nie przypomina tego gościa z miotaczem ognia, który w Until Dawn w przeciwieństwie do niego próbował nam pomóc. Ale muszę przyznać, że teren jest zrobiony po prostu mistrzowsko. I wszystkie lokacje. Dobra, przyciski. Seriously. Klucze. To nie może się dobrze skończyć. Dobra. Co to? Wytrych. Klucze czy wytrych? Oto jest pytanie. W beczkach nic nie ma. To tu możemy zebrać? Nie, to jest strzykawa. No dobra. Klucze. Możemy wziąć? Kuźwa, FPS-y mi spadają. Dobra. Czekajcie chwilkę. W porządku, zmieniłem sobie trochę ustawienia graficzne i teraz powinno być już jak ulał. No dobra. Książka. Nieznajomy poszukiwacz. Kolejna część. Ale poprzednie części nam już niestety uciekły. Notatka. Tutaj kończy się moja historia. Moi przyjaciele zaginęli bez słowa, a ja jestem tutaj sam, zamknięty pod kluczem. Posiadam przy sobie jeden wytrych, ale nawet jeśli udałoby mi się jakimś cudem otworzyć te drzwi, to zostanę prawdopodobnie zabity przez tą dziwną postać. Jeśli ktokolwiek to czyta i ma tyle odwagi, możesz zabrać ten wytrych i spróbować uciec. Mi już do niczego nie będzie potrzebny. Nieznajomy poszukiwacz. No i tak się skończyły przygody naszego poszukiwacza nieznajomego. No dobra. Teraz powinien się pojawić wybór. Zostać tutaj, czy faktycznie użyć tego wytrycha? Nie no, ale tutaj widzę... Mamy tutaj naszego kolegę, to jednak chyba troszeczkę już tutaj siedzi. No dobra. Otwórz zamek. Mogę to otworzyć bez klikania tego? Nie mogę. Otwieranie zamka. Kliknij w te kwadraciki w odpowiedniej kolejności. Jeśli wciśniesz zły, zaczynasz otwieranie zamka od nowa. No dobra, ale w której kolejności? Mam tu gdzieś jakąś podpowiedź? W tej notatce może coś jest. <laughs> Na suficie jest coś może?
Tabliczki też żadnej nigdzie nie ma? No dobra. Otwórz zamek. Mhm. Dobra. Nie jestem, ale dobra. To i to mi jeszcze działało. Dobra, czyli od tyłu. Raz, dwa, trzy. Co, czy mam wszystko od tyłu? Raz, dwa. Ej, dobra, chyba kliknąłem nie w to, co trzeba. No dobra, próbujemy jeszcze raz. Raz, dwa. Czyli co, mam ponownie w co niektóre wciskać? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć? Nie rozumiem za bardzo logiki tego, ponieważ klikam najpierw dwa, później żadne nie dochodzą do skutku, więc dobra. Próbujemy dalej. Wychodzi na to, że nie możemy klikać ani w jedynkę, ani w dwójkę, ani trójkę. Dobra, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Nie, bez kitu. Jakaś musi być tutaj podpowiedź, bo to jest po prostu niemożliwe. W kowadle. Wytrych. Nie mam jakiejś... No tak, to mi bardzo pomoże. Nie mam... A we wcześniejszych wypowiedziach nie mam jakichś... Nie mam. Dobra, słuchajcie. Wygląda na to, że tutaj utknęliśmy. Słuchajcie, ja sam spróbuję to jakoś rozpracować, a tymczasem... No, niestety chyba musimy się pożegnać w tej części naszych przygód na tej mapce, także mam nadzieję, że mimo wszystko ta seria przypadnie wam do gustu. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i generalnie do zobaczenia następnym <laughs> razem. Na razie.